Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś stał przed zamkniętymi drzwiami? To uczucie, gdy próbujesz, czekasz, pukasz, a po drugiej stronie nadal cisza? Może dziś. Właśnie taki jest dzień. Modliłeś się, szukałeś, płakałeś w ciszy, a wszystko wydaje się nieruchome. Potrzebujesz tylko jednej odpowiedzi, tylko jednej, jednego kierunku, jednego znaku, że Bóg wciąż cię widzi, że wie, czego ci brakuje, że niebo nie zapomniało twojego imienia. Jeśli twoje serce zmęczyło się szukaniem i jesteś o krok od poddania się, ta modlitwa przyszła w odpowiednim czasie, bo są chwile, gdy mamy tylko pilną wiarę, wołanie uwięzione w gardle, prośbę, której już nie potrafimy wypowiedzieć. Ale Bóg rozumie to, co niewypowiedziane. Słyszy to, czego serce nie umie wyrazić. I czasem odpowiedź zaczyna się tak, od ciszy, od łez, od takiego filmu jak ten. Nie, nie trafiłeś tu przypadkiem, zostałeś poprowadzony i proszę cię, zostań, zostań, bo coś się dziś otworzy. To, co świat zamknął, Bóg nadal może otworzyć. Oddychaj z wiarą, no, bo teraz niebo będzie słuchać. Próbowałem już tyle razy i za każdym razem kończyło się to suchą ciszą, brakiem odpowiedzi, kolejnymi zamkniętymi drzwiami. To tak, jakby moja dusza nauczyła się stawać przed obietnicami, nie oczekując, że się otworzą. Noszę ten ból, nie tylko w sercu, ale w ciele, które się męczy, w oczach, które unikają lustra, w głosie, który już nie ma siły, by wołać głośno. Porównanie to niewidzialna rana. Gdy innym się udaje, ja tutaj jestem, walcząc, by nie zatonąć w kolejnej nocy pełnej lęku. Wiara? Czasem wszystko, co mi zostaje, to powtarzanie imienia Boga jak ostatniej nici między mną a dnem. A mimo to zostaję. Zostaję, bo coś we mnie jeszcze wierzy, bo nawet jeśli jestem rozbity, jest cud, który objawia się tylko w ruinie. I może ta modlitwa jest kluczem. Czasem odpowiedź nie przychodzi z hukiem, zaczyna się tak jak teraz, od tej ciszy pełnej obecności, od tego głosu, który nie jest mój, ale mówi do mnie tak, jak tylko Bóg potrafi.
I pozwalam sobie czuć, nawet jeśli się boję, bo coś tutaj jest inne. Coś, co dotyka i uzdrawia bez hałasu. Coś, co zbliża się, jak cichy wiatr, który przenika ściany i na nowo rozpala nadzieję, którą uznałem za straconą. Ta potężna modlitwa to nie powtórzenie. To nowy początek, to wołanie mojej duszy, gdy nie wiem już o co prosić. To uzdrowienie mojej wiary, gdy wszystko we mnie runęło. Jeśli jest Bóg, który słucha, to niech usłyszy teraz. Niech ten ból emocjonalny zamieni się w żywą obecność, w boską interwencję, w odpowiedź od Boga. Bo nawet gdy nikt nie widzi, On dokładnie wie, gdzie jest pustka. I to właśnie tam decyduje się dotknąć najpierw, więc wołam, nawet bez sił, bez pięknych słów, wołam, bo ziemia zniknęła spod nóg, bo wszystko, co mnie trzymało, odeszło. I teraz pozostała tylko przestrzeń między mną a nicością. Boże, stoję przed tym, co niewidzialne, czekając, aż coś się objawi. Drzwi, kierunek, jakikolwiek znak, że niebo nie zamknęło się przede mną. Ta potężna modlitwa to nie tylko prośba, to cichy krzyk o ratunek, to głos duszy, która już nie wie, co zrobić z tą nieskończoną ciszą. To wołanie kogoś, kto stracił siły, ale nie stracił pragnienia, by być usłyszanym. Każdego dnia nowa odmowa. Każda rozmowa kwalifikacyjna to zdeptana nadzieja. Każde spojrzenie, które mówi nie udało się, sprawia, że moje serce się kurczy, staje się małe, prawie znika. Czuję, że czas mnie przenika, a moja historia utknęła w pokoju bez okien. Jestem zmęczony udawaniem siły, zmęczony uśmiechaniem się do tych, którzy nie widzą moich pęknięć, zmęczony udawaniem wiary, gdy wszystko jest w bezruchu. Ale wciąż tu jestem, a skoro jestem, to znaczy, że wiara wciąż żyje. Choć zraniona, choć zmęczona, no istnieje. Wołam o zaopatrzenie, nie tylko materialne, ale o godność. O pokój, by budzić się bez lęku, o chleb z nieba, o nowy początek bez upokorzenia. Wołam, bo płakałem już za dużo w ciszy, bo ukryłem się przed sobą samym. Bo pytałem, czy jeszcze pamiętasz moje imię, a mimo to se wciąż szepczę Twoje, Panie. Jeśli jakieś drzwi zostały zamknięte ludzkimi rękami, połóż na nich swoje ręce. Dotknij tam, gdzie nikt inny nie może. Otwórz to, co zamknięte przez niesprawiedliwość.
Otwórz to, co świat uznał za stracone na zawsze. Jeśli są ścieżki, których nie dostrzegłem, pokaż mi je nawet we śnie. Jeśli jest coś we mnie, co cię wciąż przyciąga, usłysz to wołanie, jak ojciec, który rozpoznaje płacz dziecka, nawet pośród tłumu. Ten ból emocjonalny, ten brak kierunku, to czekanie bez końca, to wszystko, co mam teraz. Ale jeśli wszystko, co mam, to szczere wołanie, niech sięgnie Twojego serca, Boże, bo wiem, że odpowiadasz, nawet gdy wszystko wydaje się zamknięte, nawet gdy nikt nie widzi, nawet gdy głosy wokół mówią, że to koniec, Ty nadal słyszysz, Ty nadal widzisz i tylko Twoja boska interwencja może odwrócić to, co niemożliwe. Czasem wszystko cichnie, nawet krzyk duszy zostaje w środku i właśnie tam, w tej martwej strefie ciszy, coś zaczyna się zmieniać. Nie dlatego, że coś się stało, ale dlatego, że coś się zbliża. Powietrze staje się inne. Nie potrafię tego nazwać, ale czuję, cisza, która mnie otacza, nie jest już pusta. To cisza, która oddycha, cisza, która patrzy, cisza, która mnie słyszy. Czy to możliwe, że On już tu jest? Nie mówię tego na głos, ale moja dusza wie, bo coś miękkiego dotknęło mojego wnętrza, coś jak cień, który nie przynosi strachu, ale przynosi pokój, jak tchnienie, które nie chłodzi, ale koi. Nie wiem, kiedy przyszedł. Nie wiem, czy naprawdę przyszedł, ale wiem, że coś się zmieniło. W tej samej ciemności, gdzie płakałem, teraz czuję światło, które nie oślepia, ale daje widzenie. On nie powiedział ani słowa. Nie pojawił się spektakularnie, ale jego obecność przeszła przez drzwi mojego bólu bez stukania, bez dźwięku, bez pytania. Wystarczyło, że był. I wszystko we mnie to wyczuło. Jakby powietrze zadrżało, jakby moje wnętrze uklękło samo z siebie. Nie widzę jego twarzy, nie słyszę jego głosu, ale wszystko we mnie wie, że on jest. A kiedy on jest, nawet brak odpowiedzi staje się odpowiedzią. Nawet pustka staje się pełnią, nawet łzy przestają boleć i zaczynają święcić. I nawet jeśli jutro nic się nie zmieni, jeśli drzwi nadal będą zamknięte, moja dusza już nie będzie taka sama, bo coś we mnie już zostało dotknięte. Coś, co świat nie potrafi dać i czego świat nie może zabrać. To pokój, który ma imię. To milczenie, które ma głos. To obecność, która nie opuszcza.
I teraz wiem, On nie tylko słyszy mój krzyk, On mieszka w nim. On nie czeka na moje słowa. On czyta moje łzy. I jeśli jeszcze się nie stało, to znaczy, że się zbliża, bo Jego czas nie spóźnia się. Jego odpowiedź nie milczy. Ona dojrzewa we mnie. I ta modlitwa to nie tylko słowa. To spotkanie. Spotkanie, które zostawia ślad. Ślad, który już mnie nie opuści. W tej ciszy, w tym oddechu, w tym momencie rozpoczyna się cud, który zmienia wszystko. Nie dlatego, że zobaczyłem zmianę, ale dlatego, że zostałem przemieniony. On tu jest i to wystarczy. Nadzieja nie krzyczy, ona szepcze w tym samym miejscu, gdzie wcześniej krzyczało rozpaczliwe serce. W ciszy po jego obecności coś zaczyna się rodzić. To małe, kruche jak płomień na wietrze. Ale to wiara. Wiara, która nie opiera się już na tym, co widzą oczy, ale na tym, co przeczuwa serce. Coś we mnie się podnosi, nie z siłą, ale z oddaniem. Jakby niewidzialny klucz obracał się wewnątrz mnie i zaczynam rozumieć, że może tamte drzwi, te, które wydawały się zamknięte od tak dawna, już nie muszą być wyważane, bo Bóg nie potrzebuje drzwi. On tworzy wyjścia tam, gdzie są tylko ściany. On zamienia szczeliny w ścieżki. On tchnie światło tam, gdzie była tylko ciemność. I to światło zaczyna przenikać przez pęknięcia duszy, przez szczeliny lęku, przez rysy zmęczenia. To światło łagodne, ale żywe. Jakby samo niebo szeptało, zaczynasz od nowa. Nadzieja nie wraca z hukiem, przychodzi jak łagodny wiatr, jak spokojna obecność, jak dotyk, który odnawia bez zapowiedzi. Ziemia, która wcześniej zniknęła spod nóg, zaczyna się pojawiać i każdy krok, nawet ten niepewny, jest cudem. Bo teraz nie idę już sam. Teraz ufam, a to zaufanie, ta wiara, która kiełkuje bez pośpiechu, ta spokojna pewność, to prawdziwy początek. To, co kiedyś było ciszą, teraz jest odpowiedzią Boga. Nie wiem, co przyniesie jutro, no ale wiem, że On już coś rozpoczął dzisiaj. To jest boska interwencja. Nie z trąbami, ale z oddechem wieczności i uzdrowieniem w szczegółach. A jeśli trzeba będzie czekać, niech to będzie z tym pokojem. Jeśli mam zacząć od nowa, niech to będzie z tą wiarą. Bo coś we mnie już zostało odnowione i nikt nie może mi tego odebrać. Teraz rozumiem. To nie była tylko czekanie na odpowiedź. To była przygotowanie do przemiany. To, co wyglądało jak opóźnienie, było Bogiem, który kształtował moją wiarę. To, co bolało, było rzeźbieniem czegoś wiecznego. I nawet bez otwartych drzwi idę dalej, nawet bez widocznych znaków ufam, bo prawdziwe zaopatrzenie nie zaczyna się w rękach, zaczyna się w sercu, które na nowo wierzy. I to serce, moje serce, już nie jest takie samo. Ono usłyszało potężną modlitwę wyszeptaną przez duszę. Zostało dotknięte cichym wołaniem, które wzniosło się do nieba. Otrzymało uzdrowienie, którego nikt nie widział, ale które zmieniło wszystko od środka. Nie mam wszystkich odpowiedzi, ale wiem. Bóg już działa. A jeśli On zaczął, nikt tego nie zatrzyma. To jest światło, które przenika przez szczeliny. To jest boski klucz, który otwiera niemożliwe. I teraz nawet czas oczekiwania ma święty cel. Wszystko jest na właściwym miejscu, łącznie ze mną. A to miejsce, to miejsce, gdzie mieszka nadzieja, gdzie Jego obecność sprawia, że wszystko zaczyna się od nowa. Nie z hałasem, ale z wiecznością w spojrzeniu. A to spojrzenie teraz mnie znajduje. Po cudzie niewidzialnym przychodzi święty odpoczynek. To nie koniec drogi. To moment, w którym dusza siada, jakby na pustyni czekał płaszcz pokoju rozpostarty przez samego Boga. Już nie ma pośpiechu, już nie ma walki. Pilna modlitwa teraz odpoczywa, w ciszy, która pociesza. Obecność wciąż tu jest, ale teraz to ramiona. To niewidzialne schronienie, które przybiera dokładnie kształt naszej bólu. Dusza, która wcześniej drżała, teraz odpoczywa. Jakby coś wewnątrz szeptało, już poczułeś to, czego ci brakowało. Odpowiedź Boga zaczyna się od pokoju. I nawet jeśli drzwi wciąż są zamknięte, jest chleb na stole. Nawet bez widocznej odpowiedzi jest niewidzialne duchowe zaopatrzenie. Bóg nie czekał na koniec historii, by pocieszyć. On przyszedł w jej środku. I tutaj, w tym miejscu drogi, gdzie wcześniej był tylko ciężar, teraz wieje lekki wiatr, lekki wiatr, który dotyka dokładnie tam, gdzie dusza krwawiła. Jakby wieczność szeptała uzdrowienie w szczegółach. To tutaj serce uczy się odpoczywać, zanim przyjdzie błogosławieństwo.
Ufać, zanim przyjdzie odpowiedź. I w tym cichym zaufaniu wiara staje się domem. Nie jako wysiłek, lecz jako oddanie. To tutaj duch się kładzie i znajduje grunt, mimo że nie widzi drogi. To tutaj potężna modlitwa okrywa duszę jak płaszcz, a wołanie, ten stary krzyk, zamienia się w westchnienie pokoju, bo Bóg, który słyszy, również tuli, a Bóg, który odpowiada, również odpoczywa z nami. Tutaj to już cud. To cud, którego się nie słyszy, ale się czuje. Nie ma fajerwerków ani tłumów, ale niebo pochyla się powoli nad sercem, które przestało walczyć. To, co wcześniej było węzłem, teraz jest oddechem. To, co było pilne, teraz jest troską. I to, co wydawało się porzuceniem, było przygotowaniem na ten pokój. Ból emocjonalny, potężna modlitwa, wołanie powtarzane tyle razy nie zostały zignorowane. One zostały przyjęte, jedno po drugim, jak listy czytane w ciszy przez ręce samego Boga. Teraz dusza rozumie coś bez słów, że są odpowiedzi, które przychodzą przed odpowiedzią, że są uzdrowienia, których nie widać, ale zmieniają wszystko. Duch rozumie, że zanim Bóg otworzy drzwi, najpierw otwiera ramiona. Zanim da zaopatrzenie, daje odpoczynek. I nie dlatego, że wszystko się zmieniło, ale dlatego, że ktoś się zmienił, bo serce w końcu oparło się na jego ramieniu. To tutaj wiara przestaje być poszukiwaniem, a staje się domem. To tutaj cud przestaje być oczekiwaniem, a staje się obecnością. Nawet bez pracy jeszcze jest pokój, nawet bez otwartych drzwi jest kierunek. Boża interwencja już nadeszła, to nie jako ostateczna odpowiedź, ale jako święte bezpieczeństwo w środku procesu. I w tym pokoju dusza przygotowuje się, by iść dalej, bo odpoczynek to też cud. Coś się poruszyło, nie na zewnątrz mnie, ale tu, głęboko wewnątrz, jakby odpowiedź już nadeszła, bez dźwięku, bez formy, ale pełna pewności. Potężna modlitwa nie zatrzymała się na suficie. Ona wróciła jak pokój, jak wołanie, które rozbrzmiewa w niewidzialnym, językiem, który rozumie tylko duch, dotykiem, który nie potrzebuje ciała. Wiara to nie tylko to, co mnie podtrzymuje, to sam znak, że Bóg tu jest, odpowiadając swoją obecnością, zanim jeszcze przyjdzie zaopatrzenie. Cisza ma teraz inną strukturę. To nie nieobecność, to przygotowanie. Jak łono, które nosi cud, zanim zabrzmi pierwszy płacz.
Jak świt przed słońcem. Czuję. Jak ten, kto wie, choć nie widzi, że boska interwencja już się zaczęła, że emocjonalne uzdrowienie, cud, nowy początek są tkane w niewidzialnym, nić po nici, obietnica po obietnicy. Coś jest inne w powietrzu, jakby wypowiedziane słowa otworzyły ścieżki między chmurami, a niebo było czujne, aktywne, obecne. To nie przemijające emocje, to duchowe przekonanie. Wiara dała mi świadectwo, zanim nadeszła manifestacja. I choć jeszcze nie dotknąłem, wiem, że Bóg już uwolnił klucz. Klucz, który porusza się cicho w drzwiach, których istnienia nawet nie znałem. Odpowiedź Boga nie zależy od czasu, ale od ruchu w duchu. I coś już się poruszyło. Każdy oddech teraz ma sens. Każda łza stała się boskim kodem. Każde uderzenie serca jakby mówiło: czekaj, ufaj, ja jestem tutaj. Nic na zewnątrz się jeszcze nie zmieniło, ale wszystko wewnątrz już zostało przemienione. Wiara to niewidzialny dowód, że niebo już się pochyliło, a kiedy wiara trwa, niemożliwe już się ugina, bo ten, kto wierzy, słyszy, zanim zobaczy, czuje, zanim dotknie, odpoczywa, zanim jeszcze przyjdzie spełnienie. Świadectwo zaczyna się w duszy, na długo przed tym, jak cud stanie się widzialny. A moja dusza już widziała znaki. A kiedy dusza widzi, nie potrzebuje już dowodów. Ona spoczywa w niewidzialnym, wiedząc, że odpowiedź już żyje w sercu Boga. To jakby cały wszechświat na moment się zatrzymał, tylko po to, by powiedzieć: zostałeś wysłuchany. Zostań jeszcze chwilę. Obecność wciąż tu jest, bez pośpiechu, bez hałasu, z lekkością tego, który wie, że został wysłuchany. Jest cisza, która kołysze, pokój, który nie zależy od odpowiedzi, niewidzialne ramiona, gdzie dusza znajduje odpoczynek i czuje się bezpieczna. To nie czas, by odchodzić. To czas, by pozostać. Nie po to, by prosić więcej, ale by poczuć czułość, odpowiedź, która już się tka w niewidzialnym. Gdy dusza milknie, Bóg mówi gestami. Gdy pośpiech cichnie, wieczność szepcze. Potężna modlitwa trwa, nie już w słowach, ale w oddechu, w sercu, które się poddaje, w wierze, która wybiera spoczynek. Są cuda, które nie robią hałasu, uzdrowienia, które rodzą się pomiędzy westchnieniami. Odpowiedzi, które przychodzą z delikatnością wiatru. Zostań jeszcze chwilę.
Pozwól niebu dokończyć mowę. Pozwól obecności zamknąć rany, których nie potrafiłeś nazwać. Nadzieja nie odeszła. Leży tuż obok. Czeka, aż zaufasz wystarczająco, by zamknąć oczy i odpocząć. Oddaj się. Naprawdę. Odpocznij. Z wiarą. Bo teraz to już nie ty się modlisz. To Bóg troszczy się o ciebie. I On troszczy się nawet w ciszy, gdy na zewnątrz nic się nie zmienia, ale wewnątrz dusza wie, na coś się poruszyło. Twoje wołanie zostało usłyszane, niebo się pochyliło. Boska interwencja rozpoczęła się w niewidzialnym, a duch już to rozpoznaje. Możesz odpocząć pod płaszczem nadziei, na kolanach wiary, w pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Zostań jeszcze chwilę, nie dlatego, że czegoś brakuje, ale dlatego, że już się zaczęło. Kto czuje obecność, ten wie. Pośpiech nie jest potrzebny, tylko wiara. I to ciche miejsce, gdzie Bóg nadal jest Bogiem, a ty tylko dzieckiem objętym. Bez strachu, bez pośpiechu, tylko obecność. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoją duszę, zostań tutaj. Bóg nadal cię woła i nie jesteś sam. Jeśli to słowo coś w tobie potwierdziło, przyniosło ulgę, było odpowiedzią. Napisz w komentarzu: czuję, że Bóg się mną opiekuje. Twój komentarz to żywe świadectwo i ziarno wiary. Zostaw lajka, aby ta modlitwa dotarła do tych, którzy są na granicy nadziei. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać słowa, które podtrzymują, nawet gdy wszystko się rozpada. To jest twój duchowy dom i jesteś tu naprawdę mile widziany. Nie zatrzymuj się tutaj. Niebo wciąż szepcze słowa, które musisz usłyszeć. Ta obecność jeszcze nie odeszła. W następnym filmie jest coś, coś, co niesie twoją odpowiedź, coś, co może być przełomem, na który twoja dusza czekała zbyt długo. Bóg właśnie coś rozpoczął, ale jeszcze nie skończył mówić do ciebie. Kliknij dalej i zostań tam, gdzie duch wciąż działa.